Witajcie, kochani, na kanale. Dzisiaj nadszedł czas na wyniki rozdania. I tutaj już mam karteczki z imieniami osób, które wezmą udział w rozdaniu, które mają włączone publiczne subskrypcje i widzę, że mnie subskrybują. I teraz będę losować. I tu już mam karteczkę z imieniem. I rozdanie wygrywa Honorata Banaszczak. Tutaj pojawił się mój Instagram. Odezwij się do mnie na Instagramie i podaj mi swoje dane do wysyłki. Dziękuję Wam za wzięcie udziału w losowaniu i widzimy się w następnych filmikach. Dziękuję Wam za oglądanie. Na razie, cześć.